Ojciec podniósł kieliszek i powiedział: niektóre dzieci napawają dumą, inne po prostu zajmują miejsce. Patrzył wprost na mnie. 204 osoby w sali weselnej w Poznaniu. Cisza była gęsta jak mgła nad Wartą. Nigdy nie sądziłam, że to mnie spotka. Zanim przejdę dalej, zapisz się na kanał i powiedz mi, czy coś takiego przydarzyło się tobie lub komuś, kogo znasz. A teraz wracam do historii. To był ślub mojej siostry Kasi. Suknia kosztowała 10 tysięcy złotych. Tort miał 6 pięter. Sala balowa hotelu Mercure lśniła kryształami. A ja siedziałam przy ostatnim stoliku, przy samych drzwiach do kuchni. Kelnerzy mijali mnie co minutę z tacami. Zapach zimnej zupy kapuścianej unosił się w powietrzu. Kasia zawsze była tą dobrą. Studiowała prawo na uniwersytecie imienia Adama Mickiewicza. Wyszła za mąż za lekarza. Kupiła mieszkanie na Starym Rynku. Ojciec pokazywał jej zdjęcia wszystkim sąsiadom. Moja Kasia, mówił z błyskiem w oku. Ja wybrałam historię sztuki. Po co ci to? Pytała matka. Będziesz sprzątać muzea? Pracowałam w 3 miejscach jednocześnie. Kelnerka w restauracji na Półwiejskiej, sprzedawca w księgarni, korepetycje dla dzieci w weekendy. Zarabiałam 3200 zł miesięcznie. Wynajmowałam pokój za 1400. Jadłam zupę z puszki i chleb. Każdego wieczoru byłam tak zmęczona, że zasypiałam w ubraniu. Ale to nie wystarczało dla ojca. Kasia ma karierę, mówił przy każdej rodzinnej kolacji. A ty masz długi i marzenia. Toast był punktem kulminacyjnym. Ojciec wstał powoli, poprawił krawat. Sala ucichła. Chcę wznieść toast za moją córkę Kasię, zaczął. Dziewczynę, która zawsze wiedziała, jak honorować rodzinę, która wie, co to odpowiedzialność. Spojrzał na mnie. Niektóre dzieci napawają dumą, inne po prostu zajmują miejsce. Dłonie zacisnęłam na sukience. Czarna tkanina była wilgotna od potu. Ktoś kaszlnął, ktoś inny odwrócił wzrok. Kasia patrzyła w stół. Jej nowy mąż uśmiechał się nerwowo. Tego wieczoru podjęłam decyzję. Hierarchia rodzinna, hierarchia rodzinna. To pojęcie ciążyło na mnie od dzieciństwa. Ojciec na szczycie, matka poniżej, dzieci jeszcze niżej. A ja byłam w piwnicy tej struktury. Czarna owca, wstyd rodziny. Ale wstyd można odrzucić jak stary płaszcz. Nazajutrz otworzyłam konto w banku PKO. Konto tylko na moje nazwisko. Nazwałam je w myślach Fundusz na Wolność. Zaczęłam odkładać każdą złotówkę. Sprzedałam stare podręczniki.
Zamiast kawy kupowałam herbatę. Zamiast autobusu szłam pieszo. W 3 miesiące uzbierałam 2000 złotych, potem 4000, potem 7000. Plan był prosty. Uciec z Poznania. Znaleźć pracę w Gdańsku. Zacząć od nowa. Ale rodzina nie odpuszcza łatwo. Matka zaczęła dzwonić codziennie. Ireno, musisz zrozumieć ojca. On po prostu chce dla ciebie jak najlepiej. Jej głos był miękki jak masło, ale zimny jak mróz. Wiesz, że mówimy o tobie na mieście. Ludzie pytają, dlaczego nie przychodzisz na obiady. Miłość warunkowa. To właśnie było w tym domu. Miłość za osiągnięcia. Miłość za posłuszeństwo. Nie miłość za samo istnienie. Nie przyjdę, mamo, powiedziałam pewnego wieczoru. Nie będę już udawać. Co ty mówisz? Rodzina to rodzina. Rodzina nie poniża na weselu. Rozłączyła się bez słowa. Zamiatanie pod dywan, zamiatanie pod dywan. To narodowa specjalność. Nie mówić o problemach, ukrywać hańbę, zachowywać pozory. Ojciec chciał, żebym zapomniała o tym toście. Matka chciała, żebym wróciła na niedzielne obiady jak dobra córka. Kasia nie oddzwaniała, ale ja już wiedziałam zbyt wiele. Wiedziałam, że milczenie nie jest wybaczeniem. Wiedziałam, że wrócę tylko po to, by znów zostać poniżona. W lipcu dostałam ofertę pracy. Muzeum Narodowe w Gdańsku szukało asystenta kuratora. Pensja 5000 złotych, kontrakt na rok. Wysłałam dokumenty tego samego dnia. 2 tygodnie później otrzymałam telefon. Witamy w zespole. Nie powiedziałam rodzicom ani słowa. Fundusz na wolność miał już 11 tysięcy złotych. Wystarczyło na kaucję, pierwszy miesiąc wynajmu i przeprowadzkę. Znalazłam mieszkanie online, dwupokojowe, 30 metrów kwadratowych, dzielnica Wrzeszcz. 1800 złotych miesięcznie. Pani właścicielka mówiła szybko i ciepło. Mogę przyjechać pojutrze z kluczem, powiedziała. Pojechałam do Gdańska w sobotę. Miasto pachniało morzem i świeżością. Apartament był mały, ale czysty. Okna wychodziły na ciche podwórko. Cisza. Prawdziwa cisza. Nie było krzyków, nie było wzgardliwych spojrzeń. Podpisałam umowę, zapłaciłam kaucję, dostałam klucz. To był mój port bezpieczny, moja przystań, ale najpierw musiałam zamknąć ostatni rozdział. W sierpniu rodzice zorganizowali obiad zgody. Kasia zadzwoniła do mnie pierwszy raz od 3 miesięcy. Irena, proszę, przyjdź. Ojciec chce porozmawiać. O czym? O przyszłości, o rodzinie.
Coś w jej głosie było inne, kruche, złamane. Dobrze, powiedziałam, czas przyjdę. Obiad był w ich domu na Sołaczu. Nowy dom. 4 sypialnie, ogród z fontanną. Matka nakryła stół białym obrusem. Na środku stała pieczona kaczka, ziemniaki, surówka, kompot z wiśni. Ojciec siedział na swoim miejscu, na czele stołu. Matka po jego prawej, Kasia po lewej. Dla mnie zostawili miejsce na końcu, przy drzwiach do kuchni. Znowu. Ireno, zaczął ojciec. Cieszymy się, że przyszłaś. Chcemy naprawić nasze relacje. Naprawić? Powtórzyłam. Jak naprawiać coś, co zawsze było złamane? Matka zacisnęła usta. Kasia wpatrywała się w talerz. Nie rozumiem, o czym mówisz, powiedział ojciec chłodno. Zawsze cię wspieraliśmy. Powiedziałeś 204 osobom, że zajmuje tylko miejsce. To był żart. Żart nie boli tak bardzo. Cisza. Dźwięk widelca na porcelanie. Gdzieś tykał zegar. Chcemy tylko, żebyś zrozumiała, powiedział ojciec w końcu. Rodzina to jedność. To posłuszeństwo, to porządek. Porządek, w którym ja jestem warta mniej. Nikt tak nie mówił. Nie musieliście. Wstałam. Nogi drżały, ale głos był mocny. Przeprowadzam się do Gdańska. Mam pracę, mam mieszkanie. Nie wrócę już na te obiady. Nie wrócę już do tej hierarchii. Ireno, matka krzyknęła, nie możesz tak, nie mogę. I robię to. Wyszłam. Drzwi zamknęły się za mną z cichym kliknięciem. Nie oglądałam się. Ale historia nie skończyła się tego dnia. Tydzień później matka znalazła mój laptop. Byłam w pracy, ostatni dzień w księgarni. Telefon zadzwonił o 3:00 po południu. Znalazłam twoje plany, powiedziała. Jej głos drżał z wściekłości. Gdańsk? Nowa praca? Jak śmiałaś to ukrywać? To moje życie. To hańba, co ludzie powiedzą, że nie potrafimy utrzymać własnej córki? To nie wasza sprawa. Jesteś jeszcze na naszym koncie bankowym. Możemy... Już nie jestem. Cisza. Co? Zamknęłam wspólne konto 2 miesiące temu. Nie macie już kontroli. Rozłączyła się. Nie oddzwaniała przez 2 tygodnie, a potem zadzwoniła Kasia. Było późno, 23:00. Byłam już w Gdańsku, w moim nowym mieszkaniu. Rozpakowywałam pudła. Telefon zaświecił się w ciemności. Halo? Irena. Głos Kasi był ochrypły. Możemy porozmawiać? O czym? O wszystkim. O tym, że miałaś rację. Serce zatrzymało się na moment. Słucham? Byłaś pierwsza, która się wyrwała. Ja tylko udaję szczęście. Małżeństwo to klatka. Praca to stres. Rodzice oczekują ode mnie perfekcji każdego dnia. Jestem wyczerpana, Irena. Po raz pierwszy w życiu usłyszałam w jej głosie prawdę. Nie fasadę, nie obronę. Prawdę.
Kasia, powiedziałam cicho, jeśli chcesz, możesz przyjechać do mnie. Na weekend albo dłużej. Płakała. Dziękuję. Wrzesień był ciepły. Zaczęłam pracę w muzeum. Koordynowałam wystawy. Rozmawiałam z artystami. Prowadziłam warsztaty dla dzieci. Po raz pierwszy w życiu wstawałam rano bez lęku, bez węzła w żołądku. Bez głosu ojca w głowie. Mieszkanie pachniało kawą i świeżymi kwiatami. Kupiłam małe rośliny na parapet, bazylię i mięta. Wieczorami siadałam przy oknie i patrzyłam na podwórko. Dzieci bawiły się tam do zmroku. Ich śmiech był jak muzyka. To było życie bez oczekiwań, bez hierarchii, bez wstydu. Rodzice przestali dzwonić. Czasem matka wysyłała SMS-y, krótkie, zimne, jak się masz? Wszystko dobrze. Nic więcej. Ojciec milczał całkowicie, ale Kasia przyjeżdżała co 2 tygodnie. Rozmawiałyśmy godzinami. Piłyśmy herbatę, spacerowałyśmy wzdłuż Motławy. Powoli odbudowywałyśmy to, co zostało zniszczone. Pewnego wieczoru, gdy siedziałyśmy na ławce przy fontannie Neptuna, Kasia powiedziała: zazdroszczę ci odwagi. Nie potrzebujesz zazdrości, odpowiedziałam. Potrzebujesz własnej decyzji. Skinęła głową. Wiem. Gdańsk stał się moją przystanią. Nie ucieczką, przystanią. Miejscem, gdzie mogłam oddychać, gdzie nikt nie mierzył mojej wartości osiągnięciami. Gdzie nikt nie ważył mojego istnienia na wadze rodzinnych oczekiwań. Miesiąc temu matka zadzwoniła po raz pierwszy od lipca. Głos miała łagodniejszy. Ireno, może byś wpadła na święta? Nie wiem, mamo. Ojciec zmienił się. Mówi o tobie inaczej. Co dokładnie mówi? Zawahała się. Że był niesprawiedliwy. To nie było przeprosiny, ale było czymś. Pomyślę o tym, powiedziałam. Nie wiem, czy wrócę. Nie wiem, czy rodzina może się naprawdę zmienić. Ale wiem jedno. Już nie jestem tą dziewczyną, która siedziała przy ostatnim stoliku, która znosiła upokorzenie w ciszy, która wierzyła, że miłość wymaga posłuszeństwa. Jestem kobietą, która wybrała wolność, która zbudowała własny fundusz i własną przyszłość, która znalazła przystań w mieście nad morzem i jeśli kiedykolwiek wrócę do Poznania, to będzie na moich warunkach. Czy zrobiłaś coś podobnego? Czy odważyłaś się wybrać własną drogę wbrew rodzinie? Napisz w komentarzach, chciałabym poznać twoją historię.